To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs drużyn mieszanych w Titisee-Neustadt. Wygrywa Austria przed Norwegią, Niemcami, Słowenią, Japonią, Włochami, Polską, Finlandią, U S A i Rumunią. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs w miarę wcześnie rozgrywany, chociaż byli jacyś tam powiedzmy kibice, no bo sobota, a nie piątek, powiedzmy sobie szczerze. Całkiem fajnie do oglądania, warunki średnio stabilne, nawet teraz trzeba było podwyższyć belkę i chwała za to, że podwyższono belkę dla Althaus i Althaus sobie dała jakoś radę, dała sobie radę wyraźnie, za punktem K lądowała, ale ogólnie nastroje były takie, że w Polsce co najwyżej siódme miejsce, może szóste, może walka z Włochami, ale już po pierwszej serii ta strata była po prostu realnie za duża i też nie wiem, czy to jest kwestia tego, że Żyła trafił gorzej w pierwszej serii z warunkami, czy rzeczywiście mobilizacja nie jest na najwyższym poziomie. Oczywiście to nie jest chyba tak spektakularne jak mobilizacja w Oslo Żyły, ale wydaje się, że też po prostu nie najmocniejsze skoki, jeśli chodzi o Żyłę, zwłaszcza pierwszy. W każdym razie wygrywa Austria dziewięćset osiemdziesiąt pięć i dziewięć dziesiątych punktu, Marita Kramer, Michelle Hayböck, Ewa Pinkelnig i Stefan Kraft. Ogólnie występy tutaj wszystkich dobre albo bardzo dobre. Pinkelnig zwłaszcza w drugim skoku, Hayböck w obydwu skokach bardzo dobrze, Kramer też bardzo dobre skoki, może jeśli chodzi o noty, no to nie najlepsze, ale takie jakie właśnie ma Kramer, a Stefan Kraft zwłaszcza w drugiej serii no wykorzystał warunki dużo lepsze, względnie długa belka. Ogólnie belka była dość wysoko ustawiona, no bo padał śnieg i te prędkości najazdowe poleciały na łeb na szyję, bo gdyby mieli jechać z piątej belki, no to byłby po prostu dramat, a tak no to konkurs był w miarę efektowny. Ogólnie się zastanawiam, jak to będzie wyglądać jutro, czy będzie rozbieg bardzo wysoko ustawiony tak, żeby chociażby kobiety miały szansę na sto czterdzieści metrów, czy jednak będzie dość ostrożnie ustawiany rozbieg. W każdym razie Austria pierwsza raz wygrywa konkurs mikstów. Jest to dość zaskakujące, biorąc pod uwagę, jaki tam jest potencjał kadrowy. No może nie u pań, ale też panie przynajmniej top mają często bardzo mocny w tej reprezentacji. Dalej Norwegia dwadzieścia sześć i siedem dziesiątych punktu straty, Anna Odin Strøm, Bendik Jakobsen Hegli, Silje Opseth i Halvor Egner Granerud. Jeśli chodzi o Strøm, raczej niezłe warunki, ale ogólnie no bardzo dobrze punktowała tutaj Strøm, bardzo dobre skoki, lepsze niż Opseth w mojej opinii. Bendik Jakobsen Hegli no trochę tak z zaskoczenia wszedł do tego mikstu, ale patrząc na wczorajsze występy, czemu nie? W zasadzie czemu nie, ale jakaś nie była to wybitna decyzja, czy raczej wybitny występ, jeśli chodzi o Hegliego. Opseth, zwłaszcza pierwszy skok spóźniony i wydaje się, że całościowo tutaj Strøm się zaprezentowała nieco lepiej. No i Granerud tutaj zdecydowanie najwyższa nota łączna. Ogólnie nie podoba mi się to, że jeśli chodzi o noty, no to nie liczy się kobietom tych dodatkowych belek, nie odejmuje się, albo się mężczyznom nie dodaje tych pięćdziesiąt sześćdziesiąt punktów za te obniżone rozbiegi, bo jeśli chce się porównać noty, no to bardzo szybko wszystko po prostu się rozjeżdża. Na trzecim miejscu reprezentacja Niemiec, pierwszy raz podium, a tutaj, no to jest ciekawe, cztery razy z rzędu Mistrzostwo Świata w mikście, a tutaj pierwszy raz na podium w zawodach mikstu. Wiadomo, zawodów nie było jakoś bardzo dużo w historii, ale jednak to jest prawdziwy ewenement. trzydzieści jeden i osiem dziesiątych punktu straty do reprezentacji Austrii. Selina Freitag, Konstantin Schmidt, Katharina Althaus i Karl Geiger. Freitag bardzo zwłaszcza fajny drugi skok, Schmidt pierwszy skok raczej lepszy, Althaus zarówno z przodu i z tyłu, jeśli chodzi o wiatr, dała sobie radę w obydwu skokach, bardzo dobre skoki, też lądowanie, jak to Althaus na bardzo wysokim poziomie.
No i Geiger w pierwszej serii ok, w drugiej też, ale no nie wystarczyło na to, żeby się oprzeć Granerudowi, ale no wydaje się, że jednak to podium było troszeczkę na wyrost, można tak powiedzieć, bo jak patrzy się na treningi, na wszystkie serie, no to się przewija zawsze Lanišek, Granerud i Kubacki. Ta trójka po prostu bez przerwy, zresztą nie jest to jakoś bardzo odkrywcze stwierdzenie. Miejsce czwarte, Słowenia sześćdziesiąt pięć i dziewięć dziesiątych punktu straty, Nika Križnar, Timi Zajc, Ema Klinec i Anže Lanišek z drugą notą łączną. No i z jednej strony jest to zaskoczenie in minus, no bo wyglądało to w poprzednich sezonach lepiej, a w poprzednim to już w ogóle, ale biorąc pod uwagę, jak wygląda wejście w sezon i po męskiej, i po żeńskiej stronie, zwłaszcza żeńskiej, no nie jest to jakieś bardzo, bardzo duże zaskoczenie, chociaż od Križnar i Klinec spodziewałem się nieco więcej, zresztą Bogata, jak widać, usiadła na ławce, ale to nie jest taki potencjał w tym momencie sportowy, jeśli chodzi o samą formę, no bo wydaje mi się, że całościowo potencjał jest jak najbardziej, żeby tutaj po prostu zmieścić resztę stawki, ale w tym momencie nie wiem, czy to jest kwestia przygotowania, że to nie jest ten moment sezonu, który ma być forte formy po prostu, czy coś tutaj poszło nie tak w przygotowaniach. Dalej. Japonia sto czterdzieści trzy i trzy dziesiąte punktu straty, to ogromna różnica, ale też jakościowo tutaj no Japończycy nie są w swojej najlepszej formie, zarówno po męskiej, jak i żeńskiej stronie. Yuki Ito skoki całkiem dobre, w zasadzie jedyna skacząca na swoim poziomie, jeśli chodzi o reprezentację Japonii. Ryoyu Kobayashi, no tak wygląda dosłownie, jakby skakał bez przekonania. Wiem, że to jest takie bardzo, nie wiem, populistyczne stwierdzenie, tak byśmy to określili, takie niefachowe, ale wydaje się, że zwłaszcza ten drugi skok, może bardziej nawet pierwszy, no to no chyba nie jest do końca zaangażowany, tak się wydaje Ryoyu. Może to jest kwestia też tego, że gdzieś ta forma ma przyjść w innym momencie sezonu. Takanashi pierwszy skok słaby, drugi znacznie lepszy, ale no Takanashi, tak jak mówiłem to już wczoraj, że no nie jest to najlepszy moment w jej karierze, w zasadzie jeden z najsłabszych, jeśli nie najsłabszy. No i Naoki Nakamura, zwłaszcza w pierwszej serii lewa narta poszła niżej, jeszcze warunki nie za bardzo, ogólnie Nakamura skakał po prostu dzisiaj słabo. Dalej, szóste miejsce Włochy, sto siedemdziesiąt jeden i dwie dziesiąte punktu straty, Lara Malsiner, Alex Insam, Jessica Malsiner i Giovanni Bresadola, który dla niepoznaki był nazywany przez pana Błachuta Davide Bresadolą. W każdym razie i Lara, i Jessica na swoim poziomie bez poważnych błędów, no i przy dyspozycji rajdy, no to odsadzenie reprezentacji Polski nie było zbyt trudne. Cały czas się kręciła w okolicach piątej, szóstej pozycji, ale ostatecznie no zabrakło tego, żeby Bresadola skakał tutaj dobrze, bo wydaje się, że Bresadola ogólnie na tej skoczni nie czuje się jakoś bardzo dobrze, nie na takiej zasadzie, żeby miał nie przejąć kwalifikacji na przykład jutro, ale wydaje się, że ta skocznia nie do końca mu chyba odpowiada. Co innego Insam, bo wydaje się, że Insam i w próbnej, zwłaszcza w pierwszej serii, no to naprawdę świetnie skakał Insam i wydaje się, że tutaj punkty są blisko, jeśli chodzi o Alexa Insama. No i Giovanni Bresadola skoki chyba względem warunków nie powinno być aż tak słabo, jeśli chodzi o jego dyspozycję, bo teoretycznie, oczywiście pomijając różnicę za belkę u pań, no to miałby najgorszą notę spośród wszystkich reprezentantów Włoch, ale to jest raczej taka dygresja, no bo tak jak mówię, trzynaście czternaście belek różnicy I tak naprawdę nawet te punkty dodawane, odejmowane za belkę, trudno powiedzieć, jak bardzo to rekompensują przy tak dużej różnicy. Dalej, reprezentacja Polski sto dziewięćdziesiąt osiem i trzy dziesiąte punktu straty, Kinga Rajda, Piotr Żyła, Niko Konderla i Dawid Kubacki. Kubacki trzecia nota, obydwa skoki bardzo dobre, do tego jeszcze powiedziałbym szczerze dość ryzykowny manewr z obniżeniem belki na życzenie trenera i tam no niewiele zabrakło, żeby po prostu Kubacki nie dostał tych punktów, ale dostał wysokie noty. No i dzięki temu udało się wyprzedzić reprezentację Finlandii. Omówię to od końca. Konderla na swoim poziomie. Taki całkiem przyzwoity punkt jak najbardziej mogą wpaść jutro. Żyła, pierwszy skok, chyba warunki za słabe, ale też no chociażby zachwianie przy lądowaniu w drugiej serii i warunki. I chyba wydaje mi się, że nieco lepszej jakości rozbieg i ogólnie sto czterdzieści metrów, no fantastyczny skok. No i Kinga Rajda, dwa razy nieco ponad dziewięćdziesiąt metrów i różnica pomiędzy resztą stawki, no to powiedzmy sobie szczerze, Konderla sto siedemdziesiąt jeden i jeden za dwa skoki, Rautionaho, która skakała dzisiaj naprawdę słabo, bardzo poniżej swoich możliwości, zwłaszcza że to jest duża skocznia, nienormalna, sto pięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych punktu straty, a Rajda sto siedem i dziewięć dziesiątych punktu straty. No naprawdę to jest przepaść i ciężko się spodziewać, no nie przemiecia kwalifikacji, bo tam jest dość krótka lista startowa, to wydaje się, że Rajda się dostanie, ale jeżeli by pomnożyć nawet noty razy dwa, no to tylko byłoby za nim Della Anna Maria Folea. Obie Amerykanki miałyby zdecydowanie wyższą notę, gdyby dwa razy oddały skoki, a i tak, no przewaga niby trzydzieści punktów dużo po czterech skokach, ale też bez przesady. Było ósme miejsce po serii pierwszej, a na ósmym miejscu po serii drugiej Finlandia, dwieście sześć i trzy dziesiąte punktu straty Julia Kykkänen, Niko Kytosaho, Jenny Rautionaho i Antti Aalto. Jeśli chodzi o Kykkänen, skakała dobrze, nawet nadspodziewanie dobrze, co dzisiaj zamieniła rolą z Rautionaho. Kytosaho skoki niezłe, Rautionaho, zwłaszcza w drugiej serii, no bardzo słabo, no bardzo słabych możliwości. W Wiśle super, w Lillehammer słabiej, zwłaszcza na mniejszej skoczni, a tutaj no to wygląda bardzo słabo. No i Aalto skoki porządne, w pierwszej serii no taki trochę ukłon, trochę przysiad, może został za wysoko oceniony. Tutaj różnica nie była jakaś bardzo duża między Polską a Finlandią, ale ostatecznie myślę, że siódme miejsce dla większości kibiców reprezentacji Polski byłoby w ciemno, takich realnie myślących, bo jeżeli ktoś myślał, że gdzieś tam się Japonię uda ugryźć na przykład, no to no powiedzmy sobie szczerze, gdyby była jeszcze druga Nicole Konderla, być może byłoby to te-, teoretycznie po prostu możliwe, no bo doliczamy siedemdziesiąt punktów, to byłoby przed Japonią, ale należy mieć po prostu świadomość, jak to wygląda, jeśli chodzi o stan kadrowy jakościowo. No i poza drugą serią U S A, Paige Jones, Casey Larson, Annika Belshaw i Decker Dean. I tutaj już się nie będzie odpowiadał, bo jest tylko jeden skok i wszystkie skoki wdawał się raczej na solidnym poziomie. Decker Dean załapał niezłe warunki, był to w miarę długi skok. No i Rumunia tutaj no ogromna strata. Delia Anna Maria Folea, najniższa nota całego konkursu. Daniel Andrzej Kacina, bardzo krótki skok. Haralambie poniżej oczekiwań. No i Mina Aleksandru Szpulber, najniższa nota chyba z tego co pamiętam, jeśli chodzi o męską część mikstu. No i na koniec dokładam wyniki Pucharu Kontynentalnego Kobiet w Vikersund. Mężczyźni jeszcze dzisiaj skaczą, ale nie będę tego umieszczał w materiale, no bo będzie to troszeczkę, troszeczkę później. Konkurs pierwszy wygrywa Mitsunstadt przed Arnett, Gebel, Wetrich, Miczkogen, Beme, Yuzuki Sato, rocznik dwa tysiące siedem, prawo startu w Pucharze Świata wywalczone. Dalej na ósmym miejscu Jerneja Repic-Żupančić. Wiem, że zmieniła imię tam w oficjalnej bazie F I S u, ale dalej będę mówił Jerneja Repic-Żupančić. Dziewiąte miejsce Paulina Cieślar, dziesiąte miejsce Emily Torazza z Polek, dziewiętnasta Paula Bełtowska, dwudzieste miejsce Natalia Słowik, nowe prawo startu w Pucharze Świata i dwudziesta trzecia Sara Tajner. Konkurs drugi, podium powtórzone na czwartym miejscu Yuzuki Sato, piąte miejsce Torazza, szóste Żupancic, siódme Wetrich, ósme Miczkogen, dziewiąte Beme i dziesiąte miejsce Kible, dwunaste miejsce Cieślar, siedemnaste Pola Bełtowska, dziewiętnaste Natalia Słowik i dwudzieste pierwsze Sara Tajner. To tyle. Do usłyszenia.